Kolejny dzień na Stadionie Narodowym w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Kolejna walka Nervous King of Skate Volume cztery. Dzisiaj ze mną Patryk Głąbień oraz Żani, Żan Żuani, Żan Żuan. E, młode pokolenie kontra starsze, obydwaj kadrowicze przyszłej olimpiady w Tokio dwa tysiące dwudziestego. Także zobaczmy, czy junior poradzi sobie z seniorem, a czy senior poradzi sobie z juniorem. Panowie, jesteście gotowi na tę walkę? No to pyk, tradycyjnie kamień, papier, nożyce. I Żan Żuan zaczyna. Yeah. Nice. Hey. Shit, boy. Dwa, zero. Oh, fuck, man. Trzy, zero. Chłopie! Kurwa, nie widziałem, ale chyba jeszcze raz. One more time. Nie widziałem generalnie. Hej! Prawie. Nice one. Trzy, trzy.
Aj, dawaj jeszcze jedna próba, mordo. Dawaj, Siani! Czyli jednak e, stary wygrywa z młodym, chociaż było bardzo blisko, żeby młody rozwalił starego. Może za rok Żan Żuan potrenuje jeszcze switch flipka i... Proszę, klubę masz. Jeszcze raz, to się wytnie. Żan Żuan potrenuje switch flipka i za rok może z jakimś seniorem się wygrać, nie?
Tak.
Ale pyk, Olimpiada dwa tysiące dwadzieścia już niedługo, stay tuned. Także chodźmy wpisać na tablicę Patryka, który przechodzi dalej, zobaczymy, z kim będzie walczył. Przechodzi Patryk Głąbień. Patryk e, pokonał Jean Juana. Czekamy na walkę Spinacz kontra Jarek Ruszak już niedługo i zobaczymy, kto z tej dwójki zmierzy się z Padim Głąbieniem. A wy pamiętajcie, że to wszystko dzięki Lakai Girl, California Skateshop, Nervous, który jest e, naszym patronem tytularnym, no oczywiście Stadion Narodowy, Kamil, który jest tutaj z nami. Hej Kamil. No i ja z mojej skromnej osobie Suwakuła. Wpisujemy Patryka Głąbienia.